Dzień dobry, z tej strony Ania z Modnego Sklepu, a ze mną propozycja od Emili. Mam tutaj koszulkę Katie w rozmiarze M w kolorze białym. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę, od S do 3XL, a kolorystyka bardzo klasyczna. Oprócz wspomnianej bieli również czerń. Zobaczmy, jak się prezentuje. Koszulka wykonana jest w 100% z bawełny. Bawełna jest mięsista, przyjemna w dotyku. Koszulka jest na cienkich ramiączkach. One się delikatnie rozciągają. W górnej części przy dekolcie mamy koronkową wstawkę. Koszulka ma prosty krój, również dół wykończony na prosto. Ona się bardzo ładnie rozciąga. Zobaczmy jeszcze z drugiej strony. Na plecach wykończenie na prosto, obszyte lamówką. Jeżeli spodobała Wam się ta koszulka, chcecie mieć ją w domu, zapraszam na zakupy do Modnego Sklepu. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie można ją zamówić. Zamówienie można również złożyć telefonicznie. Zapraszam!